Panie ministrze, ekscelencjo, panie i panowie profesorowie, drodzy goście, szanowni państwo, witam państwa bardzo serdecznie w Bibliotece Uniwersyteckiej w Warszawie, również w imieniu jej magnificencji rektor Uniwersytetu Warszawskiego, na pierwszej z cyklu trzech debat lemkinowskich organizowanych przez Fundację imienia profesora Bronisława Geremka. Szanowni Państwo, nie jest łatwo wypowiedzieć tych kilka słów powitania wobec ciężaru tematu. Powitania, które nie raziłoby swoją powierzchownością, zwłaszcza że organizatorzy wybrali datę tak szczególną i przejmującą. Dziś właśnie na terenie nazistowskiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau odbywają się uroczystości 66. rocznicy wyzwolenia obozu. Te lata, które minęły od końca Holokaustu, to w Polsce czas, nie zawaham się powiedzieć, szczęśliwy, bo wolny od przejawów masowej, ekstremalnej nienawiści. Czas dany aż dwóm pokoleniom. A trzecie, kolejne pokolenie uczące się do zimowej sesji egzaminacyjnej mogliście Państwo obserwować po drodze do tej sali. Dla nich bezpieczna i bogata Europa jest oczywistością. Czy jednak chcemy, żeby na tym poprzestali w poczuciu wygodnego i izolowanego europocentryzmu i w obojętności dla reszty świata? Myślę, że takie intencje też przyświecały fundacji przy wymyślaniu koncepcji tej debaty. Minęło 95 lat od eksterminacji Ormian, 66 lat od końca Holokaustu i tylko 15 lat od tragedii Ruandy. Nie jesteśmy bezpieczni i nasza poetka ma rację, gdy pisze o nienawiści, że dobrze się trzyma, a nade wszystko nigdy jej nie nudzi motyw schludnego oprawcy nad splugawioną ofiarą. Co z tym możemy i powinniśmy zrobić? Opowiedzą o tym nasi goście. Witam serdecznie pana profesora Adama Daniela Rotfelda. Panie profesorze, nie muszę pana przedstawiać bliżej. Witam serdecznie naszych panelistów. Pana profesora Halila Berktaya, historyka, profesora na Uniwersytecie Sabancı w Stambule w Turcji. Panią Assumptę Mugiranezę, psychosocjolożkę i politolożkę, absolwentkę Paryskiego Uniwersytetu, badaczkę problematyki ludobójstwa z Ruandy.
I witam profesora Marka Kornata, historyka, kierownika Zakładu Systemów Totalitarnych i Dziejów II Wojny Światowej w Instytucie Historii PAN w Warszawie oraz profesora w Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Moderatorem naszej dyskusji będzie pan redaktor Konstanty Gebert. Witam serdecznie, panie redaktorze. Jak również słowa serdecznego powitania kieruję do pani Jolanty Kurskiej, prezeski Fundacji imienia profesora Bronisława Geremka. Dziękuję pani prezes za wybór biblioteki jako miejsca dla dzisiejszej debaty. Czujemy się zaszczyceni. Dziękuję państwu bardzo.
Panie profesorze, czy możemy prosić o rozpoczęcie naszej debaty?
Dobry wieczór Państwu. Po pierwsze serdecznie dziękuję za zaproszenie. Jeszcze raz dziękuję pani prezes Jolancie Kurskiej i dziękuję pani Marii Starzewskiej i panu Marcinowi Starzewskiemu za to, że wyszli z taką inicjatywą, żeby zorganizować debaty lemkinowskie. Rzecz w tym, że od pewnego czasu nazwisko profesora Rafała Lemkina w Polsce jest często wymieniane, ale to nie znaczy, że jest znany. Znaczy z wyjątkiem pana profesora Kornata i profesora Ryszarda, jak on wyleciało mi w tej chwili, Szawlowski, Ryszarda Szawlowskiego. Otóż z wyjątkiem tych dwóch osób w istocie rzeczy nikt nie poświęcił osobie Lemkina więcej uwagi w formie takiej drukowanej prezentacji. Jakkolwiek ukazało się ostatnio kilka artykułów, głównie tłumaczonych referatów przy okazji różnych konferencji, w tym książka wydana przez PISM z konferencji zorganizowanej w 60. rocznicę przyjęcia Konwencji o zapobieganiu i zwalczaniu zbrodni ludobójstwa z 1948 roku. I przy tej okazji było wiele rozmów, ale powiem tak, że jest pewnym elementem zawstydzającym, że jeden z najwybitniejszych z punktu widzenia myśli prawniczej w Polsce człowiek w istocie rzeczy nie występuje do tej pory w żadnym znanym mi podręczniku prawa międzynarodowego, w żadnej encyklopedii prawa międzynarodowego. Jest wymieniony w kilku nowych encyklopediach, poświęcono mu dwa wiersze. Innymi słowy, on jest nieporównanie bardziej znany we Francji, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, w Szwecji niż w Polsce. I chcę powiedzieć, że ten stan rzeczy oczywiście się zmieni, bo między innymi ta debata jest świadectwem Tego, że osoba Lemkina w Polsce zaczyna żyć niejako należnym jej życiem, w tym sensie, że są ludzie, i do nich Lemkin z całą pewnością należy, których znaczenie wzrasta w miarę upływu czasu od ich śmierci. Znaczy była to postać z jednej strony wybitna, z drugiej strony złożona i dosyć taka skomplikowana. Bardzo bym sobie życzył, żeby w Polsce powstała monografia. Ja nie wykluczam, że w pewnym momencie powstanie nawet kilka monografii, ale jest faktem, wracam do tego, że było dla mnie takim żenującym zjawiskiem, że jakkolwiek dzisiaj sala jest pełna, to kiedy w 2008 roku w grudniu, przy okazji właśnie tej okrągłej rocznicy, 60. rocznicy przyjęcia konwencji, którą Lemkin osobiście napisał i można powiedzieć w wyniku, nie chcę powiedzieć molestowania, ale chyba mobbingu w stosunku do wielu szefów delegacji ONZ, zdołał wymusić na nich przyjęcie tej konwencji. Niewielu z Państwa sobie zdaje sprawę z tego, że on napisał wtedy dla różnych szefów delegacji, którzy w ogóle pojęcia nie mieli o tym, dlaczego potrzebna jest taka konwencja o zbrodni ludobójstwa, ale którzy chętnie się zgadzali na to, żeby wygłosić przemówienia, które były przez niego napisane. Otóż dzisiaj on by tego zrobić nie mógł, ponieważ dzisiaj wejście do gmachu ONZ jest strzeżone z uwagi na terroryzm, z uwagi na bezpieczeństwo. Wtedy każdy mógł wejść, z ONZ znajdowała się w Paryżu i on wtedy swobodnie krążył między tymi delegatami, wciskał im napisane przez siebie przemówienia. Ostatecznie konwencja została przyjęta. On uważał to za szczyt swoich osiągnięć, jakkolwiek napisał kilka książek, a o koncepcji ludobójstwa myślał jeszcze w okresie międzywojennym, jakkolwiek tej nazwy wtedy nie używał. Znaczy on w okresie międzywojennym, kiedy jako młody człowiek, młody prawnik był wysyłany do Ligi Narodów i reprezentował Polskę w różnych sprawach związanych między innymi z masowymi zbrodniami i z terroryzmem, on wówczas myślał o konwencji dotyczącej wandalizmu i barbarzyństwa. Potem w wyniku przemyśleń sformułował to pojęcie genocydu, genocide we wszystkich językach z wyjątkiem polskiego. Ta nazwa wywodzi się z łacińskiego i greckiego rodowodu. Otóż rzecz polega na tym, że jego myślenie zostało niezwykle mocno, ja bym powiedział tak, utrwalone z uwagi na doświadczenia II wojny światowej, ale sama koncepcja zrodziła się u niego znacznie wcześniej. Pani dyrektor wymieniła tutaj rzeź Ormian w 1915 roku. W jego przypadku to było jeszcze wcześniej. Znaczy on we swoich wspomnieniach, które też się w Polsce nigdy nie ukazały, Napisał, że jako 12-letni chłopiec, kiedy czytał Quo Vadis, to zwrócił się do swojej matki z pytaniem, dlaczego prześladowani chrześcijanie, krzyżowani wtedy w starożytnym Rzymie, dlaczego nie zwrócą się do policji o pomoc? I matka powiedziała, że jak dorośniesz, to zrozumiesz. Otóż on dorastał i na Uniwersytecie Jana Kazimierza w Lwowie to samo pytanie postawił profesorowi w innym kontekście. I na to wówczas wybitny profesor prawa Makarewicz powiedział mu, że państwo chroni na swoim terytorium obywateli, ale jest suwerenne i żadna siła zewnętrzna nie może naruszyć władztwa i zwierzchności terytorialnej, którą sprawuje państwo. I chcę powiedzieć, ta odpowiedź profesora Makarewicza po dziś dzień w istocie rzeczy jest główną przeszkodą w utrwalaniu i, co najważniejsze, wcielaniu w życie zasad tej konwencji, której autorem był Rafał Lemkin, o zapobieganiu i zwalczaniu zbrodni ludobójstwa. Rzecz polega na tym, że w prawie międzynarodowym jest 7 zasad, które później zostały rozszerzone o jeszcze 3 zasady. Można powiedzieć, w sumie jest 10 fundamentalnych zasad prawa międzynarodowego. Zasada suwerennej równości, zasada nieużycia siły, zasada nienaruszalności granic, która wtedy, kiedy była przyjmowana, dotyczyła głównie Europy, zasada integralności terytorialnej państw, rozstrzygania sporów w sposób pokojowy, nieinterwencji, zasada nieinterwencji, która była tłumaczona bardzo często w językach słowiańskich jako zasada niemieszania się w sprawy wewnętrzne, to zasadnicza różnica, czy chodzi o interference, czy non-intervention. Zasada praw człowieka i wszystkich wolności, zasada prawa do samostanowienia, zasada obowiązku współpracy międzynarodowej i wreszcie ostatnia zasada wykonywania w dobrej wierze zobowiązań przyjętych pod rygorami prawa międzynarodowego. Otóż chcę powiedzieć, że wszystkie te zasady mają być realizowane równocześnie. Ale jak Państwo się na chwilę zastanowią, to zrozumieją, że one się bardzo często wzajemnie wykluczają. Bo jeżeli ma być realizowana zasada prawa do samostanowienia narodów, to nie można mówić o równoczesnym respektowaniu zasady integralności terytorialnej, bo przeszkodą w realizacji prawa do samostanowienia jest secesja, oderwanie się. Mógłbym powiedzieć, że zasada niemieszania się w sprawy wewnętrzne, czy też nieinterwencji, kłóci się z zasadą respektowania praw człowieka w takim rozumieniu, jakie promował właśnie Lemkin, że jeśli mamy do czynienia z masowym mordem na terenie danego państwa, społeczność międzynarodowa powinna interweniować. Nie interweniowała w czasie II wojny światowej, kiedy mordowano na skalę masową cywilną ludność w wielu państwach okupowanej Europy, ale nie interweniowała również wielokrotnie po wojnie. Nie interweniowała w krajach byłej Jugosławii. Dopiero po kilku latach wymuszono tę interwencję, z którą wielu nadal uważa, że ta interwencja była niepotrzebna i niesłuszna. Nie interweniowała w Ruandzie, kiedy notabene na czele wojsk ONZ-u, znaczy w imieniu ONZ-u wtedy zarządzał tą operacją pokojową późniejszy sekretarz generalny ONZ Kofi Annan. Nie było takiej interwencji w wielu innych przypadkach, nie będę ich wymieniał. Chodzi o to, że państwa nie godzą się na to, ażeby świat zewnętrzny interweniował. Chronią się przy pomocy tych klasycznych zasad prawa międzynarodowego, do których należy zasada suwerennej równości i zasada nieinterwencji w sprawy wewnętrzne. Otóż koncepcja zwalczania zbrodni ludobójstwa i zapobiegania tej zbrodni oczywiście wymaga interwencji i oczywiście wymaga odejścia od tej zasady suwerennej równości. Mamy dzisiaj coraz częściej do czynienia z takim stanem rzeczy, gdzie od państw oczekuje się, że one będą interweniować, ale państwa, jak nie mają bezpośredniego narodowego interesu, wstrzymują się z taką interwencją. I chcę powiedzieć, że to jest fundamentalny problem, przed którym stały państwa i wtedy, kiedy przyjmowano tę deklarację, kiedy ją wypracowywano, i przed którym stoimy dzisiaj, jakkolwiek dziś nieporównanie jest szersze, głębsze przeświadczenie, że społeczność międzynarodowa nie może być obojętna na to, co się dzieje. I na zakończenie tego wywodu chcę zwrócić uwagę na dwa elementy. Pierwszy dotyczy sprawy konfliktów zbrojnych i wojen. Otóż myśmy przyzwyczaili się do tego, że wojny można podzielić na wojny między państwami i wojny domowe. Ale mamy dzisiaj w świecie bardzo wiele konfliktów, które mają charakter wewnętrzny, ale które nie są wojnami domowymi w tym rozumieniu dawnym, że chodzi o zmianę ustroju na przykład. Tylko są to konflikty międzyplemienne, międzyetniczne, międzyreligijne. Wewnątrz państwa. Mamy w ostatnich 10 latach było 30 wielkich konfliktów zbrojnych. W ostatnich 2 latach ta ilość zmniejszyła się do 17 konfliktów zbrojnych. I wszystkie bez wyjątku mają charakter wewnętrzny. Nie są to konflikty między państwami, tylko wewnątrz państw. Z tych 17 konfliktów 11 dotyczy walki o terytorium między plemionami, grupami religijnymi, a 6 dotyczy konfliktów o władzę. Otóż rzecz polega na tym, że wszystkie te konflikty z reguły toczą się w państwach, które nazywamy upadające, upadłe, a z reguły słabe. I jedyną Metodą, jedynym sposobem zaprzestania tych konfliktów jest zewnętrzna interwencja. Ale jak powiedziałem, państwa, kiedy nie mają swojego bezpośredniego interesu narodowego, unikają tego typu interwencji. I na przykład w Polsce przekonanie o tym, że trzeba się jak najszybciej wycofać z Afganistanu, jest takim klasycznym przykładem na to, że właściwie co nasze wojska robią w Afganistanie. Otóż chcę powiedzieć, że jeśli te wojska się wycofają dziś z Afganistanu, wszystkie wojska zewnętrzne, to oczywiście w Afganistanie dojdzie do masowych mordów. Na zakończenie taka anegdota. W 2005 roku, kiedy przed opuszczeniem MSZ-u na parę tygodni postanowiłem zostawić taki ślad w postaci nazwy sali imienia Rafała Lemkina. Zaprosiłem wówczas 5 ambasadorów wielkich mocarstw, wygłosiłem stosowne przemówienie i w tym przemówieniu powiedziałem, że zastanówmy się przez moment, co by się zdarzyło, gdyby losy Lemkina potoczyły się inaczej. Znaczy w 1939 roku, jako człowiek z wyższym wykształceniem, miał stopień oficera rezerwy, zgłosił się do wojska, nie zdążył uczestniczyć w walkach przez kraje bałtyckie, bodajże przez Łotwę. Znalazł się w Szwecji, gdzie miał przedtem zaproszenie na stypendium. I w tej Szwecji wykładał przez rok na Uniwersytecie w Uppsali. Zwrócił się do rządu szwedzkiego jako młody uciekinier z prośbą, żeby rząd szwedzki poprosił konsulaty szwedzkie na terytorium okupowanej Europy, żeby zebrać całą dokumentację dotyczącą sposobu sprawowania władzy przez Niemcy, które okupowały wtedy 12 krajów Europy, a Szwecja miała 12 konsulów generalnych w tych krajach. I rząd szwedzki wydał stosowne polecenie, zebrano całą dokumentację, kilka ogromnych skrzyń. On z tymi skrzyniami pojechał potem przez cały Związek Radziecki, przez Chabarowsk do Stanów Zjednoczonych i tam w czasie wojny wydał tę dokumentację, która w środowisku prawniczym Stanów Zjednoczonych wywołała szok. I w istocie rzeczy to umożliwiło później jemu wypracowanie i uzyskanie poparcia dla tej konwencji, którą przygotował, przedtem jeszcze deklaracji. Ale Stany Zjednoczone tę konwencję, która była przyjęta, podpisana w 1948 roku, ratyfikowały w 40 lat później, w 1988 roku. Otóż Rafał Lemkin, który urodził się w 1900 roku, a zmarł w 1959, nie doczekał tego. Umarł w nędzy. Był przedtem profesorem na Uniwersytecie w Yale i ja wtedy w październiku 2005 roku postawiłem sobie takie pytanie. A co by było, gdyby on z Polski nie wyjechał? Jego losy mogłyby się potoczyć w ten sposób, że zapewne zginąłby, tak jak jego rodzina, w ramach wielkiego planu, który opracowany został w Wannsee, ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej, zostałby zamordowany. Gdyby jednak znalazł się na wschodnich rubieżach Rzeczpospolitej i został aresztowany jako oficer rezerwy, trafił do Starobielska, Kozielska lub Ostaszkowa, zostałby zamordowany jako oficer polskiej armii w Katyniu. Znaczy mówimy umownie w Katyniu, bo tych miejsc morderstwa było znacznie więcej. Gdyby jednak udało mu się trafić do Szwecji i tam pozostał, napisałby zapewne kilka ważnych prac, które by zapełniły półki kilku uniwersytetów, pokryłyby się kurzem, nikt tego by w istocie rzeczy nie czytał, nikt by nie pamiętał o Lemkinie. Traf chciał na jego szczęście, że wyjechał do Stanów Zjednoczonych. Udało mu się zostać doradcą ówczesnego prokuratora i głównego oskarżyciela Stanów Zjednoczonych na procesie norymberskim i to w istocie rzeczy otworzyło mu drogę do praktycznego wcielenia w życie pewnej koncepcji, z którą przez całe życie żył i która jest jego wielkim osiągnięciem. I powiedziałem, że moją intencją jest to, ażeby zastanowić się przed chwilę, czy nie zasługuje on rzeczywiście na to, żeby go upamiętnić. Otóż muszę powiedzieć, że kiedy w 2008 roku na Kredytowej 6, gdzie on mieszkał i pracował, została umieszczona tablica z brązu opisująca, kim on był, zaprosiliśmy wówczas 20 pism polskich do udziału. Chcę powiedzieć, że ani jeden dziennikarz się nie zjawił na tę uroczystość, ale przyjechał CNN, była agencja France Presse. Krótko mówiąc, pomyślałem sobie, że jest coś nienormalnego, że dopiero kiedy on stanie się sławny za granicą, dopiero wtedy zyska na znaczeniu w kraju. Jak powiedziałem, w kilku krajach ukazały się monografie jemu poświęcone. Mam nadzieję, że ta dzisiejsza konferencja jest takim kolejnym skromnym krokiem w tym kierunku, ażeby on został doceniony w swoim własnym kraju. Dziękuję bardzo za uwagę.
Bardzo dziękujemy, panie profesorze, panie ministrze, za to wprowadzenie i za przypomnienie, że rzeczywiście nie szanujemy i nie doceniamy Człowieka, który wniósł fundamentalny wkład w myśl prawniczą i w myśl przyzwoitą XX wieku. Ale może dlatego go nie doceniamy, że właściwie poniósł klęskę. On, autor Konwencji o zapobieganiu ludobójstwa, która miała stanowić nienaruszalną barierę przed powtórzeniem się koszmaru, gdyby dożył, mógłby dopisać długą listę ludobójstw, które skutecznie i bez pośpiechu zrealizowano po tym, jak społeczność międzynarodowa konwencję przyjęła. David Rieff, amerykański dziennikarz, z którym pracowałem razem w Bośni, gdzie byliśmy świadkami jednego z tych ludobójstw, napisał potem w jednej ze swoich książek, że po Sarajewie, po Srebrenicy wiemy, co oznacza nigdy więcej. Ten zwrot, który powtarzaliśmy jak mantrę od 1945 roku. Oznacza on, że nigdy więcej Niemcy nie będą zabijać Żydów podczas II wojny światowej. Tylko tyle. Po zagładzie było ludobójstwo w Kambodży, ludobójstwo w Ruandzie. Na naszych oczach być może zakończyło się ludobójstwo w Darfurze. Konwencja nie stanęła temu na przeszkodzie. Nasza debata ma na celu przypomnieć nam te fakty. Dlatego, że świadomość, że ludobójstwo nie jest groźbą, która działa się kiedyś albo dzieje się gdzieś, tylko jest rzeczywistą groźbą, która zagraża nam wszystkim. Tylko ta świadomość może być kruchą i niepewną zaporą przed powtórką. Spotykamy się dzisiaj, jak przypomniała nam pani dyrektor, w Dniu Pamięci Ofiar Zagłady. Nie będziemy dzisiaj mówili o zagładzie. Może dlatego, że nie nauczyliśmy się z zagłady tego, czego należało się nauczyć. Że przede wszystkim powinniśmy się bać. Oświęcim raz powołany do życia nie odchodzi. Jest z nami świadek afrykańskiego Oświęcimia realizowanego innymi metodami, ale z tą samą zbrodniczą ideologią. Jest z nami wybitny intelektualista z kraju, który po dziś dzień nie może spojrzeć w twarz swojej przeszłości. Będziemy słuchali ich relacji, pamiętając o tym, że nie ma chyba lepszego sposobu, żeby uczcić Dzień Pamięci Ofiar Zagłady, pamiętając o wszystkich ofiarach ludobójstw.
Naszym zaproszonym gościom oddaję głos w kolejności alfabetycznej, ale także logicznej. Pan profesor Halil Berktay z Uniwersytetu Sabancı będzie mówił o tym, jak i dlaczego turecka świadomość narodowa nie przyjęła i nie przetrawiła prawdy o ludobójstwie Ormian i jakie z tego wynikają konsekwencje. Pan profesor Kornat będzie mówił nam o tym, jak to się stało, że to ludobójstwo natchnęło Lemkina do tego, żeby opracować normę prawną, która po dziś dzień obowiązuje, a przynajmniej obowiązywać powinna. Pani Mugiraneza będzie nam mówić o tym, co się dzieje, kiedy państwa udają, że ta norma ich nie obowiązuje. Oddaję głos naszym panelistom. Każdy z nich będzie mówić po 15 minut. Potem będzie czas na krótką wymianę zdań wśród panelistów, a po przerwie na debatę z udziałem państwa. Bardzo wszystkim dziękuję za przybycie. I nie ma, naprawdę nie ma ważniejszego tematu. Panie profesorze, oddaję panu głos.